And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, tutaj LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Honkai Star Rail. Jesteśmy na Xianzhou Luofu. No i co? No i wyjeżdżamy ze Xianzhou Luofu po ostatnim Continuance Questie. Zaczynamy nową część fabuły. Ostatnio w aktualizacji 2.4 oraz 2.5 byliśmy tutaj według osi czasu, a teraz znowu lecimy na Penacony, wracamy z aktualizacją 2.6 na nowy Continuance Quest. Tak, dalej nie jest to fabuła główna, tylko ta bardziej poboczna, ta mniej istotna, tak jak widzicie na linii czasu, ale nie ukrywam, że jestem bardzo ciekawa, co tam znajdziemy. Nie wiem nic. No i Penacony, jak na razie dotychczas moja ulubiona planeta i mam do niej dużo nadzieję. Mam nadzieję, że się nie zawiodę, ale dobra, lećmy z questikiem. Najpierw czeka nas rozmowa, ta taka messengerowa, z naszą rodzinką Ekspresu. Wiadomości rodzinki Ekspresu Astralnego. Himeko wysłała naklejkę. Czy jesteście tam? Tak, tak. Mam dla was pewne informacje. Wow, no dawaj! Mam nadzieję, że to dobra wiadomość. Tak, spodoba wam się. Spotkajmy się, kiedy będziecie wolni. Welt i ja będziemy na was czekać w głównym holu w Ekspresie. No dobrze, no to lećmy w takim razie do Ekspresu, tak dokładnie. No i jesteśmy już w Ekspresie. Wow, wszyscy czekają, Boże mój, jak zawsze. O, Pompon, jaki smutny! O Jezu, jeszcze mój Tuskpir się wyrzucił, <laughs> wywalił.
You're finally here! We've been waiting for so long.
Silus, w końcu jesteś! Czekaliśmy tak długo!
It's only been 5 minutes.
Minęło zaledwie 5 minut. Skoro już wszyscy tutaj są, przejdźmy do konkretów.
Since everyone's here, let's get down to the Astral Express just received an invitation to the Planet of Festivities.
Ekspres Astralny właśnie otrzymał zaproszenie na planetę festiwali.
Hang on.
Poczekaj, dlaczego mam jakieś déjà vu?
Why am I getting a sense of deja vu?
Czy będzie powtórka z festiwalu Charmony?
Even the Planet of Festivities can't possibly hold a festival every day.
Nawet planeta festiwali nie jest w stanie organizować festiwalu każdego dnia.
Don't worry.
Nie martw się, tym razem Ekspres otrzymał normalne zaproszenie.
The Express received a normal invitation this time.
Jest to Paperfold University Penacony.
It's from Penacony's.
Jezu, co to jest jakiś event studencki? Nie mogę. To trochę spóźnili się o miesiąc, jak to nagrywam. Jakby wydali to na początku października, to no, byłoby nieźle. Chociaż w sumie nawet jakby wydali to w sierpniu, wiecie, we wrześniu, to byłoby dalej tak szkolnie, super. Ja niestety to się tak nie zgrało z naszym rokiem szkolnym, trochę szkoda, ale... No ale jednak to, co było na Luofu, było świetne, więc niczego nie żałuję.
The university plans to hold an academic conference on the topic of trailblazing in the Moment of Soul.
Uniwersytet planuje zorganizować konferencję naukową na temat Trailblazing w Moment of Souls. Astral Express został zaproszony jako gość na tę konferencję.
The Astral Express has been invited as guest to the conference.
An academic conference?
Konferencja akademicka.
You mean we'll have to sit in an auditorium and spend several system hours talking about a few hundred slides worth of scholarly discourse?
Masz na myśli, że będziemy musieli siedzieć w audytorium i spędzić kilka godzin omawiając kilkaset slajdów zawierających wykład naukowy?
Don't worry, you can leave such boring events to the grown-ups.
Nie martw się. Możesz zostawić takie nudne wydarzenia dorosłym. Wezmę udział w konferencji z Weltem.
I will attend the conference with Welt. As for the three of you, if you're interested, you can enter the university as guest students.
A co do waszej trójki... Jeśli jesteście zainteresowani, możecie zapisać się na uniwersytet jako studenci gościnni. Studenci gościnni? Cóż, tak się składa, że to początek semestru akademickiego, a Paperfold University przygotowuje się na Dreamlight Anniversary.
Well, it happens to be the start of the academic term, and Paperfold University is preparing for its Dreamlight anniversary.
Te coroczne uroczystości są zarówno prezentem powitalnym dla nowych studentów, jak i okazją do świętowania dla tych, którzy już się zapisali.
Annual festivities serve as both a welcoming gift for new students and a chance to celebrate for those already enrolled. Why don't you youngsters join the new students?
Dlaczego wy, młodzi, nie dołączycie do nowych studentów? Możecie zwiedzić kampus, doświadczyć życia studenckiego.
Explore the campus.
Czy musimy się uczyć?
Do we have to study?
No w sumie to najważniejsze pytanie, czy będzie nauka. To wspaniale!
That's great! A young, cute girl full of energy living her best life on campus?
Młoda, słodka dziewczyna, pełna energii, żyje najlepszym życiem na kampusie, co nie?
Experience is practically made for me.
To doświadczenie jest praktycznie stworzone dla mnie. Słyszałem, że Paperfold University dobrze znany jest w całym wszechświecie jako najlepsza szkoła artystyczna.
I hear that Paperfold University is well known throughout the universe as a top art school. <clears throat> I would love to check it out too.
<clears throat> Chętnie bym sprawdził, jak to wygląda. Super! W końcu będę miał jakieś akademickie certyfikaty. To naprawdę praktyczne podejście. Przykro mi, że cię trochę rozczaruję, ale Paperfold University nie wydaje certyfikatów studentom gościnnym.
Don't worry, guest students don't get a lot of homework. Besides, all of the professors and students are busy preparing for the festivities.
Wierzę jednak, że zyskasz coś o wiele cenniejszego niż certyfikat.
Just treat it as a party.
Wygląda na to, że wszyscy nie mogą się doczekać. W takim razie kontynuujmy ten plan.
Looks like everyone can't wait. Let's go ahead with that plan then.
Założę dokumenty rekrutacyjne na Paperfold University.
I will submit the admission documents to Paperfold University.
Wyjdziemy, gdy wszyscy będziecie gotowi.
We'll leave once everyone is ready.
Bawcie się tam dobrze. No dobra, to ja już jestem gotowa. A mogę pójść ze swoim słodziaczkiem, pierdziaczkiem? Bardzo bym chciała. Wygodna kanapa, która sprawia, że od razu po położeniu na niej czujesz się senny. Miejmy nadzieję, że ta podróż nie wpędzi cię w kolejny dziwny sen. I jesteśmy gotowi do drogi. A w drodze do Penacony, jak można się było spodziewać, zdrzemnąłeś się. Dobra, nie ukrywam, że tutaj popełniłam trochę gafę, bo się zagapiłam. Byłam zbyt po prostu podjarana, a można było porozmawiać z tymi postaciami i przeczytam wam dialogi, jakie tam były. Z Himeko i Weltem. Welt. Kampus. To słowo przywołuje wiele wspomnień. Himeko. Teraz, gdy o tym wspomniałeś, przypominam sobie, że miałeś jakiś okres uczenia się w domu. Jakieś urocze historie, które przychodzą ci na myśl? Welt. <laughs> Za dużo, żeby zliczyć. Z drugiej strony, te dokumenty rekrutacyjne zajmą nam trochę czasu. Zobaczę, czy mogę wykopać dla ciebie jakieś historie z mojej głowy.
Oraz można było jeszcze porozmawiać z Dan Hanem. Z Marczy również można było porozmawiać, ale ona tam tylko, o super, będzie szkoła, będzie tam, wiecie, imprezy, zabawa, pitu pitu. A z Dan Hanem jest ciekawszy dialog. Dan Han. Jako najlepszy uniwersytet w Penacony, surowe egzaminy i wysokie czesne odstraszały wielu potencjalnych kandydatów. Ludzie, którzy są przyjmowani do szkoły, to albo znani bogaci kupcy, albo wyjątkowo utalentowani geniusze. Z tego powodu słyszałem, że kultura na kampusie ma prawdziwie penakoński smak. Jak intrygująco. No i to byłoby tyle.
Oh, no, no, no.
<laughs> O matko! Co to za hałas?
What is that ruckus?
Oh, no, no, no.
Dziwne dźwięki wciąż brzmiały w twoich uszach, lecz twoja senność była silniejsza od hałasu, a twoje powieki pozostały nieruchome. Bananana.
We've arrived!
Dotarliśmy, Stylus! Dlaczego zawsze zasypiasz, gdy podróżujemy?
Why do you always fall asleep when we're warping?
Nawet nie mogłam cię obudzić.
I couldn't even wake you up.
Ach, więc to ty robiłaś ten hałas?
<sighs> Never mind.
Co masz na myśli, mówiąc hałas? Byłam naprawdę delikatna, kiedy próbowałam cię obudzić.
Don't be so lost when we're in class later. Were you...
All right.
Dobrze, chodźmy się zameldować.
Let's go check in.
Himeko i pan Yang nadal muszą uczestniczyć w sieciach społecznościowych. Bycie dorosłym jest naprawdę trudne. Więc myślałam, że ona powie w mediach społecznościowych już tak, co? Nie, dobra, w różnych kontaktach, o. Ale mam troszeczkę flashbacki z pierwszego momentu, gdzie pojechaliśmy na Penacony. No dobrze.
Welcome to the Reverie, distinguished shareholders.
Witamy w The Reverie, szanowni akcjonariusze.
Oh!
O, prawie zapomniałam, że jesteśmy akcjonariuszami w Penacony.
I almost forgot that we're Penacony.
Po usłyszeniu wiadomości, że wracacie do Penacony, hotel przygotował 6 pokoi gościnnych Platinum na twój pobyt.
Upon hearing the news that you were returning to Penacony, the hotel prepared 6 platinum guest rooms for your stay.
Są gotowe na ciebie w każdej chwili.
They are...
6?
Six?
Zgadza się.
That's right. Besides the three of you, Miss Himeko and Mr.
Oprócz waszej trójki, panny Himeko i pana Yanga, Pompon zameldował się już 3 dni temu.
Yang, Pom had already checked in.
Pompon?
Pom Pom? What are you talking about?
Pompon, o czym ty mówisz? Czyżby Boothill?
I see.
A, rozumiem.
We thank the family for their gracious hospitality.
Dziękujemy rodzinie za ich uprzejmą gościnność.
Please help us with the check-in.
Pomóż nam proszę z zameldowaniem się.
Of course, your Dreamscape passes have been activated.
Oczywiście. Twoje Dreamscapes Passes zostały aktywowane. Mam nadzieję, że spędzicie kolejny przyjemny pobyt w Penacony.
I hope that you have another enjoyable stay in Penacony.
No, poprzedni był świetny. Ostatnim razem nasz pobyt nie należał do przyjemnych.
Didn't have an enjoyable stay the last time, though.
Dokładnie.
Przepraszam, że przerwałem wcześniej.
Apologies for interrupting you earlier.
But Dan Heng, do you know something that we don't?
Dan Heng, czy wiesz coś, czego my nie wiemy? Dlaczego recepcja wspomniała, że Pompon również zatrzymuje się w hotelu?
Why did the front desk mention that Pompom is staying at the hotel too?
If my guess is correct, it's probably Boothill checking in under Pom Pom's name.
Jeśli dobrze myślę, to prawdopodobnie Boothill melduje się pod nazwiskiem Pompona. Boothill?
Yes.
Tak. Kiedy ostatnio pracowaliśmy razem w Penacony, on też wtedy używał tożsamości Pompona.
When we worked together in Penacony the last time, he used Pom Pom's identity then, too.
To jedyna osoba, o jakiej myślę, która mogłaby to zrobić.
<sighs> He's the only one I can think of who would do that.
Boothill?
Boothill?
A co tu robi?
What is he doing here?
Nie wiem.
I don't know.
Galaxy Rangers zawsze pracują sami, ale nie sądzę, żeby Boothill robił cokolwiek, co zaszkodziłoby Ekspresowi.
Galaxy Rangers always work alone, but I don't think Boothill will do anything that is detrimental to the Express.
Ponieważ Pompon zameldował się 3 dni temu, prawdopodobnie możemy go gdzieś znaleźć już we śnie.
Since Pom Pom checked in 3 days ago, we can probably find him in the dream.
Zapytajmy go więcej o szczegóły. No to ruszajmy!
Let's get going then.
Paperfold University znajduje się w Moment of Soul.
Paperfold University is located in the Moment of Soul.
Hotel ustawił wejście do snu w pobliżu szkoły, więc spotkajmy się przy bramach.
The hotel has set the entrance to the dream near the...
No dobrze, co? Rozłączamy się tak. Mieszkam w tym samym pokoju, w którym byłem tu ostatnio.
I'm staying in the same room as the last time I was here.
Czas wejść w sen.
Time to enter the dream.
A gdzie ja mieszkam ostatnio? Gdzieś... Tak się tam wchodzi, przepraszam. Tamtędy? Tamtędy?
Everything here is so tall.
You can actually book a stay on credit. And the
Pospiesz się! Słyszałam, że główni udziałowcy już przybyli do lobby.
The major shareholders have already arrived at the lobby.
Nie alarmuj ich! Wiem, ale ten facet biegł w tym kierunku.
Running in this direction.
Jak szybko on mógł zniknąć? Cii! Ktoś jeszcze tu jest! Kim ty jesteś?
Who are you?
Jestem Nameless z Ekspresu Astralnego. Co? Jaki ekspres?
The what Express now?
Nie próbuj mi niczego sprzedawać!
Don't try to sell me anything.
Moja marna pensja nie pozwala kupić mi żadnego ekspresu.
My miserable pay can't afford to buy an express of any sort. Who you are.
Nie obchodzi mnie, kim jesteś.
The Bloodhound family is investigating a case here.
Rodzina Bloodhound prowadzi tutaj śledztwo w pewnej sprawie.
Please make way.
Proszę, zrób dla nas przejście, co? Poczekaj chwilę! Siwe włosy, żółte oczy, wstążki, które nie mają żadnego celu na jego ubraniu. Myślę, że on jest prawdziwym głównym udziałowcem, o którym mówiłaś. Co? Na miłość boską! Nie mogłeś powiedzieć tego wcześniej?
I beg your pardon, esteemed guest.
Przepraszam, szanowny gościu.
I was a bit brusque earlier.
Byłam trochę szorstka wcześniej. Bloodhounds przeprowadzają tutaj rutynową inspekcję.
They're just carrying out a routine inspection. All guest rooms and facilities are in good order.
Wszystkie pokoje gościnne i udogodnienia są w dobrym stanie, więc proszę się uspokoić i cieszyć się pobytem.
So please be at ease and enjoy your stay.
Ale nasz podejrzany... Podejrzany? Ty...
Sustainable!
Podjeżony! A, tak, podjeżony.
Sustainable.
Wiemy, że częste kontrole mogą niektórym wydawać się nietrwałe, ale te procedury zapewniają gościom bezpieczeństwo i pewne środowisko, więc Bloodhounds są więcej niż szczęśliwi, że mogą to robić.
Frequent inspections may not seem sustainable to some, but these procedures ensure a safe and secure environment for guests, so the Bloodhounds are more than happy to do so. We'll take our leave for now.
Niektórym gościom jednak nie za bardzo to odpowiada.
Please have a good rest.
Jednak to nasza praca. Na razie się pożegnajmy. Proszę, odpocznij.
Proszę, uważaj na siebie i bądź ostrożny we śnie.
All right, that's enough.
Dobra, wystarczy. Chodźmy, idźmy już.
Come on, let's go.
I'm confused.
Jestem zdezorientowany. Może powinienem rozejrzeć się, zanim wejdę w ten sen?
Maybe I should look around before I enter the dream?
Ja mam pytanie, czy zawsze tutaj był taki grający telewizorek? Bo ja go nie kojarzę, ale jeżeli go dodali, to super. O, jakaś kurde. Madonna. Cóż, to miejsce jest na pewno zamknięte. Nie ma innej możliwości. Muszę trochę pożyczyć twoje łóżko. Proszę mi wybaczyć. Skup się na oddechu i wyobraź sobie, że jesteś w raju. Wyobraź sobie wyspę. Wyspa. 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 Wyspa pełna bananów. Cudowne miejsca Slumbernanas. Jedz banany, zrób sobie drzemkę. Bez zmartwień jest tylko szczęście. Slumbernana małpka dobra jest? To małpka wciąż ciesząca się. Czy ja właśnie zobaczyłam coś dziwnego?
Did I see something strange?
Czy to jest Paperfold University?
Is this Paperfold University?
Nie wygląda jak szkoła, ale trochę tutaj znajomo.
It doesn't look much like a school, but it does look somewhat familiar.
A co to takiego?
Also, what's that?
Tak, tutaj jest małpka, bardzo w ogóle słodka i nie ukrywam, czekajcie, nie będę tam na razie podchodzić, ale nie ukrywam, że chciałabym taką małpkę jako maskotkę, tak jak mieliśmy tu Squira, to jakby była taka małpka, to bym chyba oszalała, ale nie chcecie wiedzieć, ile razy ja nagrywałam tę w ogóle jak ja zobaczyłam, nie widziałam tej cutscenki wcześniej, jak zobaczyłam, że tam jest cutscenka piosenka, to pierwsze co pomyślałam, że będę musiała wam ją nagrać śpiewaną. No nie będę takim lektorem. Banana. Kupcie mi banana. Tylko będę musiała wam to jakoś odśpiewać i to jest... O matko, to dopiero przede mną. I jestem bardzo ciekawa, jak mi to wyszło. Mam nadzieję, że nie będzie więcej piosenek w tej grze. Czy to jest naprawdę Paperfold University? Małpa przed tobą ciągle wydaje bananokrzyki, przypominając ci film, który wcześniej widziałeś. O, jaki to był zabawny film! Czy pamiętasz, jak brzmiała piosenka przewodnia?
Banana, banana,
Będzie mi się to śniło pewnie po nocach. Tak, to jest ta melodia. Zaśpiewajmy razem i otwórzmy drzwi do nowego świata. Co? A ja nie wiem, czy chcę śpiewać? A może ja chcę śpiewać? Nie no, chyba śpiewam. Banana, banana, na, na.
Banana, banana, nana. Banana, banana, nana.
Mogę?
Banana, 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 banana.
Nie, ale ty będziesz tak w kółko śpiewał? Jezu, nie, przestań! Fantastycznie! Jesteś urodzonym piosenkarzem bananowym. Spójrz! Twój nowy bananowy przyjaciel przyciągnął więcej uroczych małpek. Spójrz! Twój bananowy śpiew przyciągnął więcej uroczych małpek. O Jezu. Ale schiza. Cóż za cudowna, a zarazem harmonijna atmosfera. Nieważne co, powinieneś dołączyć i przyjąć ich przyjemne banano śpiewanie i zapach bananów od małych małpek. Jezu, oni nam wpływają na banie i to ostro. Banana, banana, na.
Banana, banana, nana.
Na wielkiego lana!
The great land above!
Na górze! To było przerażające i bliskie spotkanie.
The most terrifying close call that was.
Ale nie bój się!
Fear not. The darkest hour of the night may be upon us.
Najciemniejsza godzina nocy może być tuż za rogiem, ale ten majestatyczny wieżowiec powita teraz początek epickiego polowania.
This majestic skyscraper shall now welcome the start of an epic hunt!
Hunt! Yo, yo! Pod świecącym niebem zło jest tu i tam. Biedni ludzie walczą dla swoich cennych dam. Sztuka ninja jest spisana krwawymi łzami. Łączą się tu ninja z niejakimi tytułami. Są burzliwe fale, całe zło zostało zbite. Przyjdź tu sam, lśniący blask, lan zabłyśnie znów. Yo, yo! Dazzling Ninja! A.k.a. Rapa, nowy ninja. Ej, powiem wam to, jak ja śpiewałam na wszystkich moich prawie odcinkach Dead by Daylight, to nic przy tym, że tutaj muszę do was najpierw śpiewać bananowe piosenki, a teraz musiałam wam rapować. To jest wyższy level już. Co za podstępna pułapka.
What kind of devious trap is this?
Nie dość, że pełno tam złoczyńców, to jeszcze latają tam ukryte bronie.
Not only are there beacons around, but there are also...
Kim ty jesteś? Witaj, jestem oszałamiającą ninja, znana również jako Rappa.
I'm afraid you're mistaken. You're simply too good-hearted to...
Banan? Jakie ładne!
Be gone, thieflings!
Odejdźcie, łotry, albo dam wam spróbować mojego oszałamiającego ninjutsu!
Give you a taste of my dazzling ninjutsu!
O panie.
That's impossible!
To niemożliwe! Jak to możliwe?
How can it be?
Zrozumiałaś to?
Ja nie mogę się porozumieć z tymi diabłami!
I'm unable to communicate with these fiendlings.
Nie pozwól, aby ta dziwaczka przerwała twoje szczęśliwe chwile. Słuchaj, małe małpki wciąż radośnie cię zapraszają. O panie. O, znowu to samo.
Here it is again. That strange feeling.
To dziwne uczucie.
Be on your guard.
Bądź czujny!
This is also part of the fiendling sorcery.
To również część czarów tych diabłów.
Hang in there. I'll get you out of this right away.
Trzymaj się, zaraz was z tego wyciągnę.
Dazzling Palm, Righteous Shot!
Bam. Jakież to szokujące. Ninja uderza cię w czoło z taką siłą. Jego potężny wpływ rozbrzmiewa w twoim ciele, uderzając w twoją duszę. W jednej chwili wszystkie twoje 5 zmysłów zostaje odciętych, a odgłosy małp cichną. To bolało! Moje skromne przeprosiny.
My humble apologies.
Dazzling Palm został zaprojektowany, aby wywrzeć potężny wpływ na duszę.
Dazzling Palm was designed to deliver a powerful impact to the soul.
Staram się kontrolować swoją siłę, ale pewien ból był nieunikniony, jeśli mam zapewnić ci odzyskanie świadomości.
I've endeavored to control my strength. Some pain is inevitable if I am to ensure you regain consciousness.
Małpy przed tobą mają groźne spojrzenie, jakby chciały powiedzieć, co się do cholery dzieje? Heh, pokazujecie swoje prawdziwe oblicze, skoro twoje złe plany zostały ujawnione.
Showing your true colors now that your evil schemes have been exposed. They're calling for their fellow ape demons.
Wyzywają swoich towarzyszy małpich diablików.
Please, take cover behind me.
Proszę, schowaj się za mną. Co tu się odstawia?
They scampered off in different directions.
Rozbiegli się w różnych kierunkach. Te łotry nie mają nic dobrego.
They're up to no good. Better get moving.
Lepiej ruszajmy. Ale kim ty właściwie jesteś?
I never leave a question unanswered.
Nigdy nie zostawiam pytania bez odpowiedzi. Jestem ninja, znana jako Rappa.
I'm a ninja, aka Rappa. As stated in the Cosmic Ninjutsu inscriptions, be decisive, lest we be overwhelmed by the consequences.
Jak powiedziano w inskrypcjach kosmicznego ninjutsu, bądź zdecydowany, abyśmy nie zostali przytłoczeni konsekwencjami.
There are still fiendlings roaming nearby.
W pobliżu wciąż kręcą się łotry, więc ruszajmy w drogę.
Let us be on our way.
Co to? Czy to jest duch tej małpki? Ech, śpiewające małpy i śpiewający ninja.
Singing monkeys and a singing ninja. <laughs> Am I dreaming?
Czy ja nadal śnię?
You are indeed dreaming.
Rzeczywiście śnisz. Możesz wrócić do bezpiecznego miejsca po dotknięciu tego obiektu.
You can return to a safe location after touching this Penacony truly is filled with boundless mysteries.
Penacony naprawdę jest pełne bezgranicznych tajemnic.
Since fate saw fit to bring us together, may I know your name before we part ways?
Skoro los chciał, żebyśmy się spotkali, czy mogę poznać twoje imię, zanim się rozstaniemy? Jestem Silus.
Ooh, strong name.
Mocne imię!
Well met, Baseball Bat Ninja.
Witaj, Baseball Bat Ninja. Ale skąd ona poznała nasz tytuł, skoro wybrałam inną opcję? Ale to nie to, co ja powiedziałem! Wybacz, że mówię nie w porę, Baseball Bat Ninja.
Forgive me for speaking out of turn, Baseball Bat Ninja, but for your safety, you and your companions should leave this land of dreams as soon as possible.
Ale dla twojego bezpieczeństwa ty i twoi towarzysze powinniście opuścić tę krainę marzeń tak szybko, jak to możliwe.
The appearance of these fiendlings are a sign of impending disaster.
Pojawienie się tych łotrów jest oznaką zbliżającej się katastrofy. To dowód na to, że wróg bohaterów ninja, właśnie jego oczy zwróciły się na ziemię.
It is proof that the ninja hero's archenemy has their eyes set on the land. The emotionless, soulless, merciless, evil ninja Osaru!
Beznamiętny, pozbawiony duszy i bezlitosny zły ninja Osaru. To czas, żebym już odeszła.
It's time for me to depart.
Proszę, uważaj na siebie.
Please do take care. Goodbye.
Żegnaj.
Błyskawicznie, zanim skończyłeś mówić, ninja już wskoczył do tej bańki snu i zniknął bez śladu. Wszystko dzieje się tak szybko, że oczy przeciętnej osoby nie nadążają. To wygląda na wyjście.
This does look like the way out.
No dobra, chodźmy.
Let's go.
Dotknij Dream Bubble. Zbierasz odwagę i przechodzisz przez barierkę, wchodząc do bańki marzeń w kształcie małpy. Mam dla was ciekawostkę, nie wiem jeszcze, czy to będzie w środku odcinka, czy zaraz skończymy, czy jeszcze będę trochę do was mówić, czy w ogóle zrobiłam cięcie i teraz jesteśmy na końcu odcinka, ale mam dla was ciekawostkę. Nazwa tej misji, czyli ta misja nazywa się Małpa Andaluzyjska, Andalusian Monkey, nawiązuje do niemego filmu francuskiego z roku 1929 pod tytułem Pies Andaluzyjski, Un Chien Andalou. I to tyle. I tak nawiązuje do filmu z takiego przedwojennego. Wcześniej w Cosmic Ninjutsu Inscription. Dawno, dawno temu w odległym świecie istniało miasto, które przez wiele pokoleń rozkwitało pod rządami bohatera ninja.
Long time ago, in a world far away, a city that flourished under the rule of a ninja hero for many generations, known as the Ninja Capital.
Znane było jako Stolica Ninja. Pod ochroną bohatera ninja mieszkańcy miasta rozkwitali.
Under the protection of the ninja hero, people of the city thrived and worked in peace, and happiness could be felt even in the sewers of the ninja capital.
Żyli i pracowali w pokoju, a szczęście można było odczuć nawet w kanałach stolicy ninja. Aż do czasu, gdy złoczyńca znany jako zły ninja Osaru zamordował bohatera ninja i rościł sobie prawo do miasta.
An evildoer known as Evil Ninja Osaru murdered the ninja hero and laid claim to the city. The happiness of days past disappeared in an instant.
Szczęście minionych dni zniknęło w mgnieniu oka. 50. rok ery ninja. Stolica ninja. Och, dziecko, nowe na drodze ninja, doceniam twoją determinację. Odtąd będziesz następcą mojego Dazzling Ninjutsu.
Thank you, Master Kucha.
Dziękuję, mistrzu Kucha. To dla mnie największy zaszczyt.
This is my greatest honor.
Oto całe miasto cienia. Grzeszna kraina cierpienia, nienawiści i smutku. Krwawe łzy wkrótce pochłoną wszelką nadzieję na jutro. Bezduszny, zły ninja Osaru, agent podłości, wpędził masy w grzech przez podłe sztuki i podstęp. Diabliki oddające się złu, które wymknęły się spod kontroli, rozwścieczyły serca wszystkich. Mężczyzn, kobiet oraz dzieci. Odziedzicz dziedzictwo bohatera ninja i zmyj grzechy Osaru. Zakończ cierpienie, które spadło na stolicę ninja i przywróć pokój ich mieszkańcom.
An astounding recitation of the ninja mantra, Master Kucha.
Zdumiewająca recytacja mantry ninja, mistrzu Kucha.
I swear I will train hard until I become the dazzling ninja.
Przysięgam, że będę ciężko trenowała, aż zostanie Dazzling Ninja. Podziwu godne rozwiązanie. Aby walczyć ze złym ninja, będziesz potrzebować także nowego imienia. Imienia godnego prawdziwego ninja. Jak powinnam się nazywać? Nie wiem, mój drogi uczniu. Twoje imię będzie nosić twoje ideały, twoje przekonania i twoje przeznaczenie. Twoje imię ninja należy tylko do ciebie. Więc decyzja należy do ciebie.
What a baffling dream.
Jakiż to zdumiewający sen. Powinienem być teraz na Uniwersytecie Paperflor, prawda?
<sighs> I should now be at Paperfort University, right?
Jesteśmy tutaj, Silus! No dobrze, ale tam do naszych przyjaciół z Ekspresu i w ogóle na ten uniwersytet pójdziemy już w następnym odcinku. Dajcie mi znać, co wy myślicie na tym dziwnym wstępie, bo ja nawet nie wiem, bardzo ktoś tu mocno zaczął odjeżdżać trochę fabularnie. Jestem ciekawa, jak to się rozwinie, ale nie tak, że ciekawa, ciekawa, tylko taka ciekawa, że co? Ale o co chodzi? W tym sensie jestem ciekawa, zaintrygowana, bo nie rozumiem i wyczuwam tu jakąś odklejkę. Ale dajcie mi znać, jak wy na razie oceniacie ten wstęp. Będę wdzięczna za lajki, komentarze i łapki w górę. Będę wdzięczna za lajki, komentarze i subskrypcje. I do zobaczenia w następnych. Pa, pa!